Do dzieła! Cześć, ja jestem Jerzy i dziś chcę Wam pokazać, jak z tego zrobiłem to. Inspiracją do powstania tego noża był nóż z gry C S G O M dziewięć Bayonet. Jedynym mankamentem tego noża dla mnie osobiście była jego okrągła rękojeść. I myślałem, czy chcę na pewno zrobić właśnie taką. No i nie chciałem zrobić właśnie takiej rękojeści. Stwierdziłem, że nie będzie aż taka wygodna i po prostu mi nie odpowiada. Chciałem zrobić coś, co będzie podobało się mi, jak i zleceniodawcy, i tym sposobem powstał taki plan. Po tym nadszedł czas miecza i topora. Yy, przepraszam, młota i kowadła oczywiście. Z początku byłem przeciwnikiem umieszczania piły w tym nożu, e, ponieważ chciałem, żeby nóż po prostu działał dobrze jako nóż, a dodając do niego piłę, która miałaby być również częścią funkcjonalną tego noża, e, mógłbym nie wyprowadzić samego ostrza w taki sposób, jakbym chciał. Bo planowałem zrobić tutaj hartowanie selektywne z użyciem gliny, żeby uzyskać linię utwardzenia hamon. E, to jest linia, którą można zauważyć często w japońskich katanach.
Hartowanie wykonałem w ciemni, żeby widzieć dokładnie kolor żarzenia się stali, ale o tym, jak z hartowaniem i na co trzeba zwracać uwagę, na tyle, na ile wiem, opowiem w innym filmie. Z hartowania byłem zadowolony, blank się nie wygiął, e, sprawdzając po dźwięku, struktura też była cała, więc szybko po hartowaniu e, trzeba było ostrze poddać procesie e, odpuszczania, czyli tak na, na, na chłopski rozum. Chodzi o to, żeby zmniejszyć trochę twardość całego ostrza, przy okazji dając mu większą odporność na ścieranie się. I przy tym ostrze jest bardziej elastyczne. Po tym czasie ostrze musiałem przeszlifować, poprawić krawędź tnącą, zrobić też gardę i próbną rękojeść. Chciałem po prostu ocenić, czy będzie się dobrze trzymać, czy ten plan, który pierwotnie sobie wymyśliłem a propos tej rękojeści, faktycznie się uda i będzie ten nóż na tyle funkcjonalny, jakbym chciał. Sam nóż w ogóle miał spełniać konkretne warunki, którymi było, no, żeby ciął i tam jakąś gałązkę zrąbał, wiesz. No, tak więc musiałem przetestować nóż na gałązce. Nóż jeszcze nie był do końca przeostrzony i, i do tego przygotowany, ale sobie radził. Rękojeść zamontowałem w trochę niekonwencjonalny sposób. Przynajmniej nie widziałem nigdzie, żeby ktoś w ten sposób to robił. No ale musiałem sobie radzić z tym, co miałem i w jaki sposób miałem. Rękojeść zamontowałem na dwa nity i zakleiłem żywicą na grzbiecie rękojeści. Po wyschnięciu rękojeści wziąłem się za szlifowanie i z prostokątnego kloca powstała ta oto rękojeść.
Osobiście bardzo dobrze trzymało mi się ten nóż i byłem z tego mega zadowolony, no bo gdybym rękojeść nie wyszła, trzymałoby się to źle, no to nie można było korzystać po prostu z takiego noża. Eee, więc tutaj się mega cieszyłem, że się udało. Kiedy nóż już był w pełni użytkowy, przetestowałem go w piękny sposób. To było bardzo satysfakcjonujące wtedy, ale przetestowałem go na, na orzechu. Tym sposobem dobiegliśmy do końca i tak oto prezentuje się nóż po wykończeniu. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Życzę miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Cześć! Się nie wyjdzie... Wy, wy...